Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Rozwiązaniem układu równań trzy x minus pięć y równa się zero oraz dwa x minus y równa się czternaście jest para liczb x, y takich, że. Co możemy zrobić? No możemy rozwiązać po prostu ten układ równań. No to przepiszę sobie go tutaj, żeby było wygodnie. Mamy trzy x minus pięć y równa się zero. Pod spodem mamy dwa x minus y równa się czternaście. No i teraz co zrobimy? Pomnożymy dolne równanie przez minus pięć. Już mówię dlaczego. Żeby osiąg-, żeby mieć przeciwne współczynniki. Zobaczmy, jak ja pomnożę przez minus pięć, to tutaj przy y się pojawi plus pięć y. Zamiast minus y będzie plus pięć y, bo dwa minusy dają plus. I wtedy będę mógł dodać do siebie te dwa równania i mi się skrócą y. Już pokazuję, o co chodzi. Czyli w nowej linii pierwsze równanie przepisuję trzy x minus pięć y równa się zero. Natomiast drugie równanie to będzie dwa x razy minus pięć to jest minus dziesięć x i teraz minus y razy minus pięć to będzie plus pięć y równa się czternaście razy minus pięć to będzie minus siedemdziesiąt. Zobaczmy, że teraz możemy sobie dodać te dwa równania. dziesięć, trzy x dodać minus dziesięć x to jest minus siedem x, minus pięć y plus pięć y to się skraca, zero dodać minus siedemdziesiąt to jest minus siedemdziesiąt. Dzielę stronami przez minus siedem, czyli przez to, co stoi przy x. Zatem osiągam, że x to jest minus siedemdziesiąt na minus siedem, x to jest dziesięć. Skoro jest, skoro x jest dziesiątką, to ja sobie podstawię x teraz w to miejsce. Postawię sobie x w to miejsce, bo mogę w to miejsce, bo mogę w to miejsce, gdziekolwiek mi się zachce. Ja proponuję w to miejsce postawić, czyli dwa razy dziesięć odjąć y równa się czternaście. dwa razy dziesięć to jest dwadzieścia, odjąć y ma dawać czternaście. E, przerzucam tak, czternaście na lewą stronę, y na prawą stronę, czyli będę miał dwadzieścia odjąć czternaście równa się y, czyli dwadzieścia jeden czternaście to jest sześć i to jest nasz wynik, czyli y. Czyli zobaczmy, x jest dziesiątką, y jest szóstką. Poszukajmy takiej odpowiedzi. Odpowiedzią pasującą będzie odpowiedź D, no że x jest większy od zera, no bo dziesięć jest większe od zera i że y jest większy od zera, bo sześć jest większe od zera, czyli odpowiedź pasująca to jest odpowiedź D.